Gdynia Oksywie. To tutaj przy ulicy Dickmana 62 znajduje się utworzony w 1982 roku Ośrodek Badawczo-Rozwojowy Centrum Techniki Morskiej. Od początku swojej działalności ośrodek jest zapleczem badawczym, rozwojowym i wdrożeniowym w obszarze nowoczesnych technologii stosowanych w systemach uzbrojenia i wyposażenia dla służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo morskie państwa, a głównie dla marynarki wojennej. Ośrodek działający wcześniej w formule organizacyjnej jednostek badawczo-rozwojowych od 2008 roku funkcjonuje jako spółka Skarbu Państwa podległa Ministerstwu Skarbu Państwa. Na podstawie statutu spółki nadanego przez właściciela, ośrodek jest przedsiębiorcą prowadzącym w sposób ciągły badania naukowe. Uczestniczy także aktywnie w projektach międzynarodowych NATO i Unii Europejskiej i jest centrum kompetencji w dziedzinie wojskowej techniki morskiej, a także prowadzi badania i certyfikację wyrobów. Zmiana formuły prawnej funkcjonowania ośrodka oraz dynamiczne zmiany otoczenia spowodowały potrzebę dostosowania jego struktury organizacyjnej do nowej sytuacji. Dlatego po rzetelnie przepracowanym okresie przygotowawczym w 2011 roku została wprowadzona nowa struktura organizacyjna. W miejsce dotychczas działających, wyspecjalizowanych merytorycznie oddziałów powołano dwa piony, czyli pion badawczo-rozwojowy oraz pion innowacyjno-wdrożeniowy. Otoczenie pionów stanowią wyspecjalizowane biura zapewniające im należyte wsparcie organizacyjne. Nowa struktura ułatwia matrycowe podejście do zarządzania projektami, a właśnie projektowe podejście do zarządzania ośrodkiem jako całością to strategia na najbliższą przyszłość.
Bieżący rok jest szczególny dla naszej spółki. Świętujemy 30 lat działalności badawczej, rozwojowej i wdrożeniowej w niezwykle wymagającej dziedzinie morskiego bezpieczeństwa państwa. Dzisiejszy CTM jest firmą nowoczesną, dynamiczną i świadomą swojej pozycji na rynku polskim oraz za granicą. Zdolną do podejmowania ambitnych zadań i współdziałania zarówno w układzie krajowym, jak i międzynarodowym. Nasze logo jest rozpoznawalne poza granicami kraju, a osiągnięcia na polu naukowym i biznesowym przynoszą uznanie polskiej myśli technicznej. Nasze ambicje i dążenia znajdują odzwierciedlenie w przyjętej w strategii wizji. O.B.-R. CTM silnym europejskim ośrodkiem badawczo-rozwojowym dostarczającym nowoczesnych rozwiązań technologicznych w obszarze swoich kluczowych kompetencji.
Innowacyjność dla obronności i bezpieczeństwa państwa to misja będąca naturalną konsekwencją nałożonych na ośrodek zadań statutowych. Rozumiemy ją jako zobowiązanie do ciągłego opracowywania, rozwijania i doskonalenia technologii oraz innowacyjnych rozwiązań dostarczanych przez ośrodek w obszarze systemów obronności i bezpieczeństwa państwa, ze szczególnym uwzględnieniem systemów morskich.
W obszarze działalności badawczo-rozwojowej główne zadanie ośrodka to prowadzenie w sposób systematyczny badań naukowych i prac rozwojowych ukierunkowanych na ich wdrożenie i zastosowanie w praktyce. Podstawową formą działania w tym obszarze jest inicjowanie nowych projektów badawczych i rozwojowych oraz ich realizacja. Niezwykle istotnym elementem działalności jest upowszechnianie zdobytej w trakcie realizacji projektów wiedzy, a także propagowanie powstałych rozwiązań. Bazą do tej działalności są procesy zorientowane na zdobywanie nowej wiedzy i praktyczne jej stosowanie w celu opracowania nowych wyrobów, procesów i usług lub wprowadzania w nich istotnych ulepszeń. Prace badawczo-rozwojowe w ostatnim pięcioleciu prowadzono podobnie jak w latach poprzednich w obszarze wojskowej techniki morskiej, ze szczególnym uwzględnieniem systemów broni podwodnej, dowodzenia i łączności oraz detekcji i przeciwdziałaniu morskim zagrożeniom terrorystycznym. Wybrane, opracowane i wdrożone w ostatnim okresie rozwiązania to w dziedzinie systemów obserwacji sytuacji podwodnej i zwalczania min morskich. Trójczęstotliwościowy sonar pozwalający na wykrycie, lokalizację i identyfikację obiektów minopodobnych w szczególnie trudnych warunkach hydrologicznych Morza Bałtyckiego. Rozwijane o nowe zdolności systemy zwalczania min morskich, czyli wielowzbudnikowy trał akustyczno-magnetyczny Promienica oraz system zdalnie odpalanych ładunków do niszczenia min morskich Toczek. W dziedzinie systemów obrony biernej okrętów system obrony przeciwtorpedowej. Jest to system wystrzeliwanych z okrętu celów pozornych emitujących sygnał akustyczny symulujący sygnał ochranianego okrętu. Podstawowe elementy systemu to wielofunkcyjna konsola operatorska, przy pomocy której programowane są parametry celów przed wystrzeleniem oraz dwie wyrzutnie i komplet celów pozornych. W dziedzinie detekcji i przeciwdziałania morskim zagrożeniom terrorystycznym system monitorowania sytuacji podwodnej w rejonach krytycznej infrastruktury morskiej. Od momentu opracowania i wdrożenia na zlecenie Marynarki Wojennej RP pierwszej wersji, znanej pod kryptonimem Kryl, przeszedł on długą ewolucję, przy czym niezmienna pozostała jego główna funkcja, czyli wykrywanie głównie pod wodą celów stanowiących potencjalne zagrożenie dla krytycznej infrastruktury morskiej, takich jak nurek, pływak lub mały pojazd podwodny.
Monitoring podwodny prowadzony jest w oparciu o sensory hydroakustyczne, aktywne i pasywne oraz magnetyczne. Stosowanie w jednym systemie różnych typów sensorów znacznie zwiększa prawdopodobieństwo wykrycia zagrożenia przy jednoczesnej minimalizacji prawdopodobieństwa wystąpienia fałszywych alarmów. Najnowsze wersje systemu pozwalają na tworzenie ochrony stałej, jak i tymczasowej. Otwarta i elastyczna jego struktura pozwala na dołączanie innych sensorów, jak elektrooptyczne czy radarowe. System jest również otwarty na wymianę danych i informacji innymi systemami zapewniającymi bezpieczeństwo infrastruktury morskiej. W ostatnim okresie system został kilkakrotnie przetestowany w różnych konfiguracjach, chroniąc czasowo wybrane obszary podczas Tall Ship Race w Gdyni w 2009 roku oraz podczas spotkań towarzyszących polskiej prezydencji w Unii Europejskiej w Sopocie w 2011 roku. W dziedzinie systemów dowodzenia, kierowania i wymiany informacji, rozwój i implementacja we wdrożonych przez ośrodek systemach okrętowych i brzegowych nowych metod i technik integracji informacji, szczególnie w dziedzinie fuzji informacji niepewnych i niepełnych. Ponadto prowadzone są projekty w obszarze integracji systemów dowodzenia wytwarzanych i rozwijanych w CTM z innymi informacyjnymi systemami narodowymi oraz systemami NATO. Przykładem projektów realizowanych dla odbiorców niemilitarnych jest system koordynacji akcji ratowniczych SARKAS dla Morskiego Ratowniczego Centrum Koordynacyjnego w Gdyni. Szczególnie ważny jest rozwój funkcjonalności rodziny opracowanych w ośrodku radiostacji pod kątem stworzenia platformy pozwalającej na jej pełne wykorzystanie, w zależności od potrzeb misji w zakresach pracy HF, VHF, UHF, a także umożliwienie pracy w systemach Split Site oraz SATCOM. Strategia rozwoju rodziny radiostacji uwzględnia w bliskiej perspektywie budowę radiostacji programowalnych SDR, a także opracowanie dedykowanych systemów antenowych pozwalających na adaptacyjne zarządzanie widmem. Bardzo ważnym obszarem działalności badawczo-rozwojowej ośrodka jest aktywność zespołu laboratoriów badawczych. Laboratorium Kompatybilności Elektromagnetycznej prowadzi m.in. badania kompatybilności elektromagnetycznej na zgodność z normami obronnymi oraz przemysłowymi, pomiary tłumienności pola elektromagnetycznego obiektów ekranujących. Dla realizacji tych zadań, dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, zakupiona została komora rewerberacyjna. W laboratorium wykonywane są również badania sprzętu elektrycznego na zgodność z dyrektywą Unii Europejskiej, badania klimatyczne w zakresie odporności na obniżoną i podwyższoną temperaturę oraz podwyższoną wilgotność, ocenę ekspozycji pracowników na pola elektromagnetyczne oraz badania odporności na wyładowania elektrostatyczne.
Ponadto w ośrodku działają laboratoria badań pól magnetycznych oraz hydroakustyki i odporności udarowej. Istotnym elementem tego ostatniego jest komora bezechowa, pozwalająca na precyzyjną kalibrację przetworników akustycznych i hydroakustycznych. Działalność innowacyjno-wdrożeniowa ośrodka skoncentrowana jest na wdrażaniu, komercjalizacja technologii będących wynikiem badań naukowych i prac rozwojowych, własnych lub pozyskanych, w celu uruchomienia wytwarzania nowych lub ulepszonych wyrobów, procesów i usług. Działalność ta obejmuje także produkcję małoseryjną i unikatową. Merytorycznie działalność innowacyjno-wdrożeniowa ośrodka koncentruje się na wdrażaniu w marynarce wojennej, zarówno w jednostkach lądowych, jak i na okrętach, kolejnej generacji aplikacji dla systemu dowodzenia WEBA. Wdrażane są także rozwiązania pozwalające na wykorzystanie na okrętach współczesnych środków kierowania uzbrojeniem, w tym również używanym uzbrojeniem starszej generacji. Ośrodek jest także przygotowany do tworzenia i wdrażania rozwiązań przeznaczonych dla odbiorców cywilnych. Przykładem jest system zarządzania i przetwarzania danych oceanograficznych dla Instytutu Oceanologii PAN, czy system zarządzania akcjami ratowniczymi dla Morskiej Służby Poszukiwań i Ratownictwa. Aplikację tego rozwiązania wdrożono zarówno w tej służbie, jak i współpracujących z nią Marynarce Wojennej oraz Morskim Oddziale Straży Granicznej. Wprowadzanie do opracowanych wcześniej radiostacji pokładowych i przenośnych MANPAC innowacyjnych rozwiązań technicznych poprawiających ich niezawodność. Równocześnie realizowano szereg projektów prowadzących do wdrożenia kolejnych funkcjonalności, rozszerzających możliwości wykorzystania radiostacji w systemach wymiany informacji. Wdrażanie na okrętach Marynarki Wojennej RP kolejnych wersji okrętowego systemu zarządzania operacjami przeciwminowymi zintegrowanego z podstawowym sensorem dla takiego systemu, jakim jest podkadłubowy sonar typu SHL-101T, a także dostarczanie do Marynarki Wojennej RP opracowanych w CTM systemów broni minowej, w tym niekontaktowe zapalniki do min kotwicznych, a także systemy przeciwminowe, m.in. trały magnetyczno-akustyczne Promienica czy systemy zdalnie odpalanych ładunków do niszczenia min Toczek. Ośrodek od wielu lat aktywnie uczestniczy w międzynarodowej wymianie wiedzy i technologii z wieloma zagranicznymi firmami przemysłu zbrojeniowego oraz międzynarodowymi organizacjami, w tym z NATO i Europejską Agencją Obrony, realizując na ich rzecz szereg projektów. Realizowana jest wielopłaszczyznowa współpraca z krajowymi ośrodkami naukowymi jak uczelnie, w tym Politechnika Gdańska, Politechnika Wrocławska, Akademia Marynarki Wojennej oraz Wojskowa Akademia Techniczna oraz z szeregiem instytutów badawczych. Utrzymywane są również ścisłe związki z czołowymi krajowymi podmiotami przemysłowymi aktywnymi w obszarze szeroko rozumianego bezpieczeństwa kraju.